Baterie w wersji G2 mają też dodatkowe możliwości, możemy je łączyć równolegle. To znaczy jeden maksymalny magazyn energii, który możemy złożyć w jednym słupku, jest to około 20,5 kWh, ale możemy połączyć 4 takie słupki, co nam daje ponad 80 kWh pojemności baterii. Wygląda to tak, jak widzicie na rysunku. Baterie łączymy ze sobą za pośrednictwem przewodu komunikacyjnego. Ostatnia bateria powinna mieć dodatkowo włączony terminator. Jest to nic innego jak rezystor w odpowiedniej obudowie, a komunikacja z pierwszej baterii powinna pójść do falownika hybrydowego. Należy pamiętać również o uziemieniu baterii. Zasilanie z baterii powinno wejść w odpowiednią rozdzielnicę, gdzie zostanie spięte równolegle oraz odpowiednio zabezpieczone i podłączone do falownika hybrydowego.